Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne będzie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie oblubieńca. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się oblubieniec opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oblubieniec idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. A gdy one szły kupić, nadszedł oblubieniec. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie. Jak mówi nam to dzisiejsza Ewangelia, człowiek roztropny to jest taki, który potrafi przewidzieć, że w jego życiu może być trudna chwila, trudny moment, że czegoś mu zacznie braknąć, że osłabnie. Człowiek nieroztropny jest przekonany, że wszystko pójdzie jak z płatka. Ja tu już kiedyś Państwu cytowałem naszego księdza Andrzeja od Świętej Anny, który kiedyś pojechał z narzeczonymi do Magdalenki na dzień skupienia i mówi do nich na jednej konferencji, do tych młodych chłopców i dziewcząt, no już nie takich młodych, dwudziestoparoletnich: jak będziecie mieli kryzys w małżeństwie kiedyś, a oni mówią, co? O czym ksiądz mówi? No jak przyjdą ciche dni, posprzeczacie się, będziecie na siebie zdenerwowani, może się nawet znienawidzicie. O czym ksiądz mówi? My? <laughs> Żadnych kryzysów w naszych małżeństwach nie będzie. My się tak kochamy. To jest niezwykła niedojrzałość. Będą trudne dni, naprawdę. To się zaskakująco szybko dzieje, szybciej niż sobie wyobrażamy. I trzeba być na to przygotowanym. Jezus mówi, czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Nastąpi atak złego. Na każdego z nas przyjdzie atak złego. Na każdego. Na wielu z was już na pewno przyszedł. Kiedy chciał roztrzaskać wasze małżeństwo, kiedy chciał roztrzaskać waszą pewność w siebie, kiedy chciał ci odebrać piękna, wmówić ci, że jesteś nic nie warta, byle jaka ostatnia, że jesteś wstrętna i potworna, że nie masz żadnej przyszłości przed sobą. Ten atak nastąpi i w tych ostatnich tutaj naszych spotkaniach mówimy o rzeczy koniecznej, o tej oliwie, którą sobie musimy przygotować na chwilę ataku. To jest o grupie wsparcia. Pamiętajcie, szatan jak chce człowieka rozbić, pierw go wyprowadza w samotność.
Zobaczcie, jak to jest, jak są narzeczeni, oni sobie wszystko mówią, tajemnice, oni sobie ćwierkają, oni sobie opowiadają. A po ślubie jest pierwszy moment, że żona się zdenerwuje na męża, ma do niego żal, taką zadrę, ale mówi, nie powiem mu o tym. To będzie taka moja tajemnica, taki hak na niego, który będę miała, on się nie dowie, jak mnie zranił. A mąż sobie też mówi, że takie różne głupie rzeczy tam oglądam w internecie, ale nie powiem żonie, bo co jej będę o tym mówił. Potem się zaczynają takie rozmowy z mamą. No jak ci, córeczko, w tym małżeństwie? Jaki ten twój mąż jest? I mamie się zaczyna po raz pierwszy więcej mówić niż mężowi. Pamiętajcie, ślubujemy uczciwość małżeńską. Więcej niż mężowi, niż żonie, to można księdzu na spowiedzi powiedzieć. Nikomu innemu. Jeśli ja w małżeństwo wpuszczam trzecią osobę, koleżance w pracy opowiadam o naszych intymnych sprawach małżeńskich, to jest wbrew uczciwości małżeńskiej. I wtedy małżonkowie, jak to nieraz pokazywane jest w filmach, leżą w jednym łóżku do siebie plecami, ona już ma swój tok myśleń, on ma swój tok myśleń i są samotni. Jak rodzice już od siebie się oddalają w myślach, natychmiast oddalają się od dzieci. Tata zaczyna kupować dzieci, mama w swoją stronę ciągnie i zostają wszyscy sami. No i wtedy, proszę Państwa, to już jest tylko pif, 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 pif i już. Pierw wypuścić w samotność, żebyś był sam. Ludzie niestety w rodzinach są potwornie samotni. My w ogóle jesteśmy samotni bardzo. Chesterton powiedział kiedyś, rodzina jest jak małe królestwo i przeważnie jest ono w stanie przypominającym anarchię. Przypomnijcie sobie wasze rodziny. Ty, twoja siostra, twój brat, twoi rodzice. Czy Chesterton nie miał racji, że jest to królestwo, w którym jest pewna anarchia i generalnie to fronty jakieś się przesuwają? Otóż potrzebujemy grupy wsparcia. I to nie może być grupa, nawet 50 osób to już jest dużo. Ja pamiętam, jak nas było na kursie, kiedy wstąpiliśmy do seminarium. No oczywiście radość wielka, tylu powołań, było nas 60. I to były duże kłopoty, żebyśmy stali się jakąś wspólnotą dobrych kolegów, kumpli, kleryków, którzy by stanowili dla siebie grupę wsparcia. Jest nas w Świętej Annie bardzo dużo. To jest pięknie, słuchacie Słowa Bożego, ale powiedzmy sobie szczerze, nie jesteśmy tu żadną wspólnotą. Żadną wspólnotą nie jesteśmy. Tu jest bezpiecznie. Bezpiecznie jest stać wśród 1000 ludzi, nikt mi tu nie każe nic mówić, nikt mi się nie każe otwierać, to jest poczucie bezpieczeństwa, ale to nie daje nam siły. Otóż Jezus wybrał 12. To była jego pierwsza grupa wsparcia. On tego wsparcia bardzo, bardzo potrzebował. Jeszcze na końcu dojdziemy. Proszę zwrócić uwagę, od razu chrześcijanie zaczęli się łączyć w grupy. Jak Jezus rozmnożył chleb i chciał nakarmić ludzi, to mówił, siadajcie w grupach. Będę wam dawał chleb w grupach. Nie, że sobie podejdziecie jak do komunii, każdy dostanie oddzielnie. Usiądźcie w grupach.
I potem te gminy chrześcijańskie to były te grupy. Zwróćcie uwagę na przykład w liście do Kolosan. Pozdrów braci w Laodycei, zarówno Nimfasa, jak i Kościół gromadzący się w jego domu. Chrześcijanie gromadzili się po domach, znali siebie nawzajem, znali siebie z imienia. No bardzo przepraszam, może tutaj kogoś w tej chwili, na pewno nie ma kogoś, kto był tu tydzień temu, a my nawet tego nie zauważamy. W grupie wsparcia, jak ktoś odpadnie, to od razu się mówi, gdzie on jest, gdzie jest Hania, co się z Hanką stało, dlaczego Hanka nie przyszła? A my tutaj nie możemy powiedzieć, może Krzyśka nie ma, może nam właśnie z naszej nowej grupy ktoś odpadł w tym tygodniu, nawet tego nie zauważamy, no niestety trzeba powiedzieć. Chyba że jesteście tu w jakiejś mniejszej grupie wsparcia. Nie było, i Jezus nie dał ogłoszenia na drzewie w Jerozolimie, szukam grupy wsparcia, tylko chodził i dobierał. Proszę Państwa, tak jak nasz pan premier chodził i prowadził rozmowy kuluarowe, tak i my powinniśmy się dobierać w grupie wsparcia. Tak się często dzieje, ludzie się dobierają w jakiejś grupie modlitewnej. Ja tylko powiem Państwu o jednym problemie, o tworzeniu takich grup z ogłoszenia. To się często dzieje. W Świętej Annie usłyszycie, że o godzinie 19, tam gdzieś w środę czy coś, zbiera się taka grupa, kto chce, niech przyjdzie. Ma to plusy i minusy. Ja, kochani, kiedyś jeździłem przed 10 laty po parafiach warszawskich na tak zwane niedziele synodalne i na wszystkich mszach mówiłem w niedzielę kazanie i mówiłem, kto z Państwa chciałby się włączyć w pracę synodu, być w takiej grupie, niech przyjdzie na 16, czy tam na 17 po południu. I nawet sporo osób przychodziło, 30-40 osób. Spotykaliśmy się w jakiejś sali katechetycznej. Ja wiem, więc proszę Państwa, jest możliwość, żebyśmy założyli taką grupę synodalną, żebyśmy byli takim żywym kościołem. I wtedy podnosił ktoś głos i mówi, proszę księdza, tak świetnie ksiądz mówi, to trzeba szczególnie tych Żydów wykosić, bo oni tu zagrożają naszej ojczyźnie. Ja mówiłem, to może Żydów zostawmy na razie. Ktoś drugi mówi, proszę księdza, dlaczego księża nie zapraszają psychicznie chorych ludzi na Wigilię do siebie do domów? Powinniście chorych zapraszać do domów. Więc ja mówię, proszę pana, może zostawmy tych psychicznie chorych na razie, a ktoś drugi mówi, dlaczego ksiądz ucisza tego pana? On bardzo ładnie mówi pobożnie. I kiedy to zaczynały się takie dyskusje, to widziałem, jak tacy, przepraszam, bardzo, no jacyś sympatyczni ludzie podchodzili do mnie i mówili, księże, sorry, to my już spadamy. Ja mówiłem, ale zaczekajcie. Nie, nie, księże, to Żydzi, te grupy wsparcia, to dziękujemy. Proszę Państwa, powiedzmy sobie otwarcie, do grup organizowanych w Kościele bardzo, bardzo często lgną ludzie, którzy są na granicy zrównoważenia psychicznego, ludzie potrzebujący pomocy, ludzie, którzy zarzucą grupę swoimi problemami. Kościół musi przyjąć wszystkich i takich też. Ale grupa wsparcia ma być taka, w której ja rzeczywiście to wsparcie dostaję. Ja Państwu dam przykład, jak robią to na przykład siostry zakonne, które prowadzą domy dla chorych chłopców, dziewcząt. Żyją z nimi.
Jedzą z nimi, bawią się z nimi, ale jest moment, że siostry zostawiają jedną na dyżurze, a same się zamykają i wspierają się duchowo. Jezus, kiedy robił grupę wsparcia, wziął 12 apostołów i innych nie brał. Dlatego my musimy się zająć tymi, którzy bardzo potrzebują pomocy. Ale jeśli oni naszą wspólnotę rozsypią, ja słyszałem wielu ludzi, którzy mówili, księdza, byłem w takiej grupie, ale przyszły dwie osoby, no biedne osoby, no ale które tak zdominowały swoimi problemami, swoim bólem, swoją osobą, że myśmy powoli się wykruszali. I dlatego takie robienie z ogłoszenia jest ryzykowne. Ale ja znam ludzi, którzy się dobierają na zasadzie jeden drugiego, zaprasza, chodź, spotkajmy się. Powtarzam, kochani, w dzisiejszych czasach jest to możliwe. To, co wam mówiłem o tym odmawianiu brewiarza. Jakież to jest proste. Wchodzisz na www.brewiarz.pl, drukujesz sobie nieszpory i mówisz znajomym, zanim postawię ciasto, chodźcie odmówimy nieszpory przy stole. Zapraszasz znajomych, kupujesz kasety z rewelacyjnymi konferencjami w ośrodku salwatoriańskim, księdza Wąsa, no największe sławy polskie nagrywają rekolekcje. Wpadacie w niedzielę po południu, słuchacie sobie jakiejś super konferencji, niekoniecznie trzeba od razu księdza do takiej grupy. Potem podyskutujecie trochę, potem kawa, herbata, wygłupy, kawały, grupa wsparcia, jesteśmy razem, trzymamy się. To jest wszystko do zrobienia. Ja wiem, że pierwszy raz to się będą te psalmy w tych nieszporach totalnie myliły i w ogóle tak głupio będzie, bo tak siedzę z Gośką i Zewką i jakiś tu brewiarz mamy odmawiać, ale proszę Państwa, polegniemy bez tego. No. Polegniemy i ludzie umierają stojąc. Ludzie umierają stojąc. Grupa wsparcia oczywiście musi być świadoma tego, że zostanie zaatakowana. Oczywiście, że zostanie zaatakowana. Jak będzie dobrą grupą wsparcia, zostanie zaatakowana. Zostanie zaatakowana przez to, że ktoś zdradzi, że ktoś wyśmieje. Zostanie zaatakowana przez pokusę tego, żeby stać się tylko już grupą świecką. Znam takie grupy religijne, które były, które zupełnie wywietrzały już z religijności, wręcz przeciwnie, wstydzą się religijności. Współpracuję z taką redakcją katolicką, już nie powiem, czy tam gazeta, czy radio gdzieś w Polsce. Są to ludzie, którzy trafili do tej redakcji katolickiej przez jakiś związek z Kościołem i dostają białej gorączki, jak się do nich szczęść Boże powie. Dzień dobry, dobry wieczór, bo oni są już tacy superkatolicy, że już oni się wstydzą pochwalić Pana Jezusa. Modlitwę im zaproponować, to chyba by się obrazili po prostu. Oni już tylko szastają tym Ewangelią jako materiałem, prawda, medialnym. I to też trzeba nad tym czuwać. Raz na miesiąc spotkanie. Czy jesteśmy jeszcze grupą chrześcijańskiego wsparcia? Czy staliśmy się grupą wzajemnej adoracji? Dlatego ja mówię o tym problemie dobierania się w takich grupach, kochani, ale warto jest mieć w takiej grupie kogoś, kto jest trudny, w znaczeniu jest bystry, jest inteligentny, jest wymagający, żebyśmy się nie stali grupą wzajemnej adoracji. Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich, którzy uwierzyli. Jeśli nie będzie tego jednego ducha, jednego serca, to się grupa religijna pokłóci przez to, że ktoś nie przyniesie gitary na spotkanie, albo kwiaty kupią żółte, a mają być czerwone. Ile grup religijnych się rozpadło przez takie głupstwa. Jeszcze raz Państwu powiem, Że bez tego nie damy rady. Jak potrafi wesprzeć katolik katolika, chrześcijanin chrześcijanina? Przypomina mi się historia pewnego pana, który tak sobie sprytnie zaplanował, że całą noc spędzi z koleżanką z pracy w hotelu. Wiadomo, na czym tą noc spędzą. Wróci do domu, żony nie będzie, więc zdąży jeszcze dojść do siebie, jak żona wróci wieczorem gdzieś tam od mamy z nadmorza. I kiedy przyszedł do domu jeszcze o 6 rano po tym hotelu, taki jeszcze nieźle podpity i skacowany, to ku zaskoczeniu żona mu drzwi otworzyła. On mówi, ja zrobiłem taką głupią minę, żona od razu powiedziała, ty mnie zdradziłeś. Rozpłakała się, rozryczała się, wsiadła w samochód i gdzieś pojechała, a ja zostałem sam, bez Boga, bez żony. Bolały mnie, proszę księdza, paznokcie, bolały mnie włosy, bolała mnie dusza, bolało mnie serce. Szatan po prostu przeniknął mnie do dna. Bolało mnie każdy ruch, bolało mnie spojrzenie wzrokiem, bolało mnie, ja wiem, że wielu z was wie, o czym ja mówię. I wtedy, mówi, w rozpaczy zadzwoniłem do mojego kumpla i powiedziałem, stary, błagam cię, przyjedź do mnie. Ten kolega, jak usłyszał mój głos przez telefon, to nie pytał, co się stało, tylko od razu zostawił pracę i przyjechał. Jak mnie zobaczył, co się stało? Ja zacząłem ryczeć, mówię, jak głupi. Bo byłem chłopcem. I powiedziałem mu wszystko. Proszę księdza, jak on mnie słuchał, żebyście wy, księża, tak nas słuchali w konfesjonale, jak mój kumpel słuchał mojej spowiedzi. A potem powiedział, trzeźwy już jesteś? Powiedziałem, jeszcze nie. To się wykąp i idź spać. A on siedział przy mnie. Jak się obudziłem, wsadził mnie w samochód, mówi, jesteś gotowy na spowiedź? No jestem, to jedziemy, ale przedtem zadzwonisz do tej pani przy mnie i powiesz, że już się w życiu więcej nie spotkacie. Zadzwoniłem, dobrze, że on przy mnie był, bo ona zaczęła tak ćwierkać, że ja nie wiem, jakby się ta rozmowa skończyła. A potem zawiózł mnie do spowiedzi, czekał w samochodzie przed kościołem. Zawiózł mnie z powrotem do domu. Mówił, sprzątaj, to ci dobrze zrobi, a jadę do twojej żony. Wrócił wieczorem, powiedział, dziś jeszcze do ciebie nie wróci, jutro chyba też nie, ale w ogóle wróci. Proszę księdza, anioł, nie kumpel. Ja za niego bym dzisiaj życie oddał. Masz taką koleżankę, że jak ci się wszystko walnie, to zadzwonisz, powiesz, ratuj mnie. Ratujcie mnie. Ja znam ludzi, którzy się przy dziewczynach, które miały depresję, koleżanki się w nocy zmieniały, bały się ją zostawić w domu, to nocowały z nią, to jest grupa wsparcia. To są chrześcijanie, którzy mówią, nie poddamy się sobie. Tylko jeszcze raz powtarzam, to musi być takie spontaniczne, zwykłe, żywe. Chrześcijanie w tych pierwszych gminach, oni się nie tylko modlili, oni po prostu ze sobą żyli. My też musimy żyć. To jest grupa wsparcia, to jest wspólny wyjazd w góry, na kajaki, na grilla, wspólne odnawianie mieszkania. Ja podzielę się z wami doświadczeniem z seminarium, kiedy myśmy, było właśnie, nas właśnie 60 na pierwszym roku, to ojciec duchowny nas posadził w koło, no przedstawmy się, kim jesteście, no otwórzcie się, wiecie, otwórzcie się tak na siebie. Jak ktoś się komuś każe otwierać, to tak żeśmy się na siebie podejrzliwie patrzyli, co to za jeden, to jakiś ten jakiś dziwak, ten nienormalny, ten pewnie kandydat na papieża.
Proszę Państwa, i rok, dwa to kiepsko było. Wiecie, przez co żeśmy się na seminarium zjednoczyli, jak przygotowywaliśmy sztukę. Ci komponowali muzykę, ci piłowali deski, ten się uczył roli. Na próbach z zawodowymi reżyserami, którzy nam pomagali, pękaliśmy ze śmiechu po prostu i to nas zjednoczyło. Są grupy religijne, które się właśnie spotykają gdzieś w salce, siadają w kółko i otwórz się, powiedz o swoich problemach. Proszę Państwa, ja tej grupie zafundował, zagrajcie mecza w nogę i się pokłóćcie o karnego i to was bardziej zjednoczy. Grupa taka musi mieć cele, musi mieć życie. I wtedy taki wspólny cel, wspólne zmaganie, wspólne porażki łączą ludzi i jesteśmy wtedy związani asekuracyjną liną, że jak ten drugi leci w dół, to ja czuję, że jak go nie będę trzymał, to też i sam polecę. Oczywiście kłopoty są. Ja powiedziałem, taka grupa zostanie zawsze zaatakowana. Grupa Jezusa została zaatakowana przede wszystkim przez Judasza. Judasz zdradził. W takiej grupie też ktoś może zdradzić. Trzeba się z tym liczyć i nie czekać na grupę idealną. Te grupy, wszystkie nasze grupy mają problem, jak to ktoś powiedział, jeżo zwierzy w zimną noc. Że my się chcemy do siebie przytulić, chcemy się, ale im bliżej jesteśmy siebie, tym zaczynamy się też siebie i kłuć. Z tym też się trzeba liczyć. Pamiętajcie o tym, że ten atak na grupę wsparcia, no najlepiej, żeby to była rodzina, ale to jest często bardzo, bardzo trudne. Przychodzi przez to, że zaczyna nas drugi człowiek denerwować. Znaczy na tych grupach religijnych, to ja słucham nieraz ludzi, wie ksiądz, przychodzi taki facet, on wszystkim opowiada o swojej matce, jakie on ma kłopoty z matką. No tak mnie wnerwia ten gość. Już białej gorączki dostaje po prostu. Tamten inny opowiada, że Pan do niego przemówił, no. Pan do niego mówi 3 razy dziennie, chyba on w radiu tego Pana Boga słucha, no. Ja też to uważam, jak ludzie potrafią denerwować, uważaj, bo te twoje nerwy, po pierwsze, to jest twój problem. Jeśli ktoś cię wyprowadza z równowagi, to jest twój problem, a nie jego. Gdybyś był czysty i wolny, to by cię nikt nie wyprowadził z równowagi. I pamiętajcie, szatan działa na nas przez wprowadzanie emocji, uczuć. On rozgrywa między nami to, żebym ja ciebie nie polubił, rozumiesz? Żebyś ty mnie denerwował. Kiedy ty się wypowiadasz, kiedy żona mówi do męża, to szatan stoi i go dźga taką szpilką emocjonalną. I on mówi, no znowu się odezwała, no, bo tą szpilkę czuję. Ja tu Państwu dam taki przykład. Kiedyś czytałem taką niesamowitą historię o geniuszu pewnym, cwaniaku geniuszu, który przyszedł do szachisty. Pewien człowiek pewnego dnia pojawił się u znanego szachisty i mówi tak: czy zagra pan w szachy z moim wnuczkiem genialnym? A z dzieckiem? Tak. Proszę pana, zagra pan w szachy? Jeśli pan ogra mojego wnuczka, dostanie pan $1000. Ale jeśli mój wnuczek ogra pana, to pan mu zapłaci $5000, bo to jest dziecko.
No to mówi, dobra, zagram. Tylko wnuczek by się tak denerwował grać z panem przy szachownicy, to będę przynosił ruchy mojego wnuczka, będę brał pana ruchy wnuczka do siebie. No i ten szachista mówi, dobrze. No i zaczął przynosić te ruchy tego chłopca. Mówi, a ten chłopiec genialne posunięcia. Ale w końcu temu szachiście udało się wygrać z tym chłopcem, no i ten pan przyniósł mu $1000, wszystko dobrze. Minął rok, na zjeździe szachistów ten pan opowiada swoją historię, a to jakiś inny szachista mówi, ty słuchaj, wiesz, ja miałem tą samą historię. Też przyszedł do mnie jeden pan, mówił, że będę grał z jego wnuczkiem, ale z tego co słyszę, to myśmy między sobą grali. Zwróćcie uwagę, facet zarabiał $4000 bez względu na to, kto wygrał. Myślisz, że ty się od lat kłócisz z żoną? Otóż tylko ci się wydaje, że kłócisz się z żoną. Tak naprawdę kłócisz się z diabłem. Myślisz, że kłócisz się ze swoim mężem, że te spory, poniżenia, że to... Nie. Wygrałeś może nawet wczorajszą kłótnię, bo tam przyłapałaś męża na czymś i mówisz, wygrałaś. Wygrałaś złotówkę, diabeł wygrał parę tysięcy. My się nie kłócimy między sobą. My się kłócimy z emocjami, które on w nas powoduje i rozbija nasze grupy wsparcia. I pęka ze śmiechu, jak my łykamy czyjeś opinie jako jego opinie, a to nie są jego opinie. Musimy o tym pamiętać. Musimy pamiętać też o tym, żeby nie szukać grupy idealnej. Apostołowie też się sprzeczali, apostołowie też się kłócili. My jesteśmy, proszę Państwa, trochę perfekcjonistami. Zwróćcie uwagę, jak jest w świecie polityki. Minister robi błąd, koniec, do dymisji. Już on nie może być. I dlatego mamy takich polityków, którzy się boją zaryzykować. Proszę zwrócić uwagę. Polityk, który nawet popełni błąd, my mówimy do dymisji. Potem mamy takich polityków, którzy chcą tylko jakoś przejść. Musimy sobie dać prawo robienia błędów. Apostołowie popełniali błędy. W grupie wsparcia będą błędy, ale my przez błędy dochodzimy do jakiejś umiejętności, do pewnej sprawności organizowania takiej grupy wsparcia. Musimy liczyć się z pomyłką. Proszę zwrócić uwagę, że brak takiej grupy, pójście w samotność sprawia, że tam w tej samotności, w tym kącie cierpimy. Kiedy Jezus uzdrawiał pewnego człowieka, co miał uschłą rękę, to zrobił dwie rzeczy. Ja już to kiedyś w pewnym wątku mówiłem. Po pierwsze postawił go na środku, a po drugie powiedział, wyciągnij rękę. I jak on wyciągnął rękę, ręka stała się zdrowa. Wiecie, dlaczego mamy suche serca, suche ręce, suche dusze? Bo żeśmy je schowali za siebie. Wyciągnij rękę do brata i powiedz, mężu, wyspowiadajmy się przed sobą, tak niesakramentalnie. Do kumpla, słuchajcie, coś w tej naszej grupie jest nie tak. Wyjdź z kąta i wyciągnij rękę, a stanie się zdrowa. Dopóki ona zostanie gdzieś tam w kącie schowana, będzie sucha, będzie bolała, będzie piekła. Proszę zresztą zwrócić uwagę na to, żebyśmy nie oczekiwali doskonałych grup wsparcia.
Grupą wsparcia dla Zbawiciela miał być Izrael. I kiedy się tą grupę wsparcia w Starym Testamencie analizuje tych wszystkich przodków Pana Jezusa, od tego się zaczyna Ewangelia Mateusza, że Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba i tych nazwisk 3 razy 14 to leci. Myśmy zawsze w seminarium też jako chłopcy śmiali się, bo tam jest taki jedno imię Azor, że Azor był ojcem tego. No jak żeśmy już do tego fragmentu dochodzili, to znowu było powagę utrzymać. Ale ilu jest wśród tych przodków Jezusa, ilu jest wśród tych przodków Jezusa morderców, cudzołożników, zdrajców? Ktoś kiedyś ładnie powiedział, czytając wszystkich przodków Pana Jezusa, rodowód Pana Jezusa. No, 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 ładna rodzinka, nie ma co. Ale Pan Jezus się w rodzinkę wdał. Tam morderca na mordercy. Dawid, zdrajca, też morderca, zabił męża swojej kochanki. Ale Jezus przyjął taką grupę wsparcia, a potem grupą wsparcia dla Niego musiał mieć grupę wsparcia. Byli apostołowie i też go spali w Ogrójcu. Ale miał grupę wsparcia Łazarza, miał Marię, miał Martę, miał taki dom, kiedy go na pewno szatan atakował. Jezus, przecież szatan atakował Jezusa. Jezus mówił sam, potrzebuję was, bądźcie ze mną, nie opuszczajcie mnie. No, najwspanialszą grupę wsparcia Jezus miał przez 30 lat. To była Maryja i Józef. Józef być może nie przez 30 lat. Jak to ktoś kiedyś powiedział, no Jezus się musiał czuć bezpiecznie, jak widział, jaką siekierę miał Józef. A Józef tą siekierą nieźle walił. Jeden pan mówi, no właśnie, Józef był mocny, bo miał siekierę, a nie różaniec, mówi. A teraz dzieciom, chłopcom dajemy różaniec, a nie siekiery i oni często słabną. Słabną, jeśli tego różańca nie odmawiają głęboko z Maryją. Ale proszę zwrócić uwagę, jeszcze raz, kochani, możemy tu robić analizy wielkie, możemy robić analizy biblijne. Jeśli zostaniesz sam ze swoją wiarą, przegrasz. Jeśli nie będziesz miał ludzi jak telefon ratunkowy, ratuj mnie, pomóż mi. Siłą grupy wsparcia jest to, że ktoś zna twoją historię życia i tą historię nosi i tą historię akceptuje. My tu nie znamy historii swojego życia. Dlatego nie jesteśmy grupą wsparcia. Ktoś zna historię twojego życia. Dlatego tamten kumpel jak zadzwonił do tego drugiego i on tylko jego głos usłyszał, to już czuł, co się stało. Bo się znali. Ktoś musi poznać historię twojego życia. To jest ryzyko, bo może cię zdradzić. Oczywiście, proszę Państwa, tak technicznie, do końca to my się otwieramy przed księdzem w konfesjonale. Ale w grupie wsparcia trzeba się trochę otworzyć, trzeba zaryzykować. Roztropnie, nie jest jakiś ekshibicjonist, który jest czymś złym, ale po prostu słuchaj, ufam Ci i daję Ci kawałek historii mojego życia. Poniesiesz ją ze mną, bo sam nie dam rady. Sam nie dam rady. My jesteśmy potwornie samotni. My rozmawiamy o polityce, o ciuchach, o samochodach, ale o tym, co nas tu boli, to płaczemy w poduszkę po nocach. I nie mamy z kim o tym pogadać. Nawet nieraz przychodzimy do konfesjonału, jest kolejka 3 razy to, 4 razy tamto i wyspowiadaliśmy tylko ten lukier na wierzchu. A cała głębia boli nas tak, jak tego człowieka, który mówił, że go dusza i serce i paznokcie i włosy bolały.
Kochani, to jest do zrobienia. To jest do zrobienia czy z pomocą tych grup kościelnych, czy z pomocą grupy towarzyskiej, czy jakiejkolwiek innej. Przez internet się ludzie szukają, chrześcijanie. Jestem też zaangażowany w taki projekt, który się jakoś nie może spektakularnie, ale chyba całkiem po Bożemu rozwija. Szukajcie tych, ale szukajcie przede wszystkim w mężu i w żonie, choć wiem, że każdy z was powie, proszę księdza, z prezydentem Ameryki się prędzej dogadam niż ze swą małżonkiem na te tematy. Ale szukajcie grupy wsparcia. Samemu nie damy rady. Bóg chce nas zbawić, ale chce nas zbawiać w grupach. Czwórkami szli do nieba żołnierze z Westerplatte. Czwórkami się idzie do nieba, trójkami, piątkami, siódemkami. Nikt nie wchodzi tam samemu. Powstańmy.